Piąta minęła, także można jechać.
Dzień dobry, witamy na przetargu ofertowym pierwszym na najem nieruchomości w Rudołowicach i na dzierżawę nieruchomości w Bystrowicach. Komisja w składzie Franciszek Liszka, pan Marek Czarniecki, pan Tomasz Kut przeprowadzi przetarg. Eee, Pozycja numer jeden, lokal w miejscowości Rudołowice o powierzchni sześćdziesiąt pięć dwadzieścia trzy metra kwadratowego w budynku O S P w Rudowicach na działce osiemset dwadzieścia siedem. I drugim przedmiotem przed, dzierż-, przed, przetargu na dzierżawę w miejscowości By-, Bystrowice jest, e, część, część działki trzysta sześćdziesiąt o powierzchni sześciu arów. W wymaganym terminie z-, e, wpłynęło dwie oferty, to znaczy jedna na, e, lokal, na dzierżawę lokalu w Rudowicach i na część działki w Bystrowicach też wpłynęła jedna oferta. Otwieramy ofertę. Rudołowice. I tu mamy tak ofertę. Oferta na lokal w Rudowicach. Zofia Gilarska, Rudowice trzydzieści sześć. Lokal użytkowy o powierzchni sześćdziesiąt pięć metrów dwadzieścia trzy metry kwadratowe, położony w budynku. Działka osiemset dwadzieścia siedem. Cena wywoławcza, e, trzysta pięćdziesiąt złotych plus V A T miesięczny. Ofertę oferują następującą cenę najmu: trzysta sześćdziesiąt złotych plus V A T miesięczny. I oferta na nieruchomość w Bystrowicach. Wacław Porczak, Bystrowice osiemdziesiąt. Zgłaszam ofertę na przetarg nieograniczony na dzierżawę nieruchomości położonej w miejscowości Bystrowice. Część działki numer trzysta sześćdziesiąt sześć arów. Oferta w wysokości cztery kilogramy czynszu dzierżawnego. Dziękuję. Na tym przetarg zakończony.